Witajcie! Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić domowe marshmallow, czyli pianki znane nam ze sklepów. Znalazłam przepis amerykański, który był bardzo, bardzo, bardzo dużym ulepkiem i przesłodzony, ale zmodyfikowałam go na potrzeby naszej kuchni. U nas w domu nie używa się zbyt dużo cukru. I muszę Wam powiedzieć, że wyszło naprawdę super marshmallow. E, Więc teraz podzielę się z Wami, jak to przygotować. A więc zaczynamy. E, Oczywiście później przepis podam w opisie. A teraz tak. Bierzemy trzy czwarte szklanki cukru i wsypujemy do rondelka. Zalewamy je dwoma szklankami wody. Takie zwykłe szklanki, jakie macie do picia, ok? Właściwie tego cukru może być nawet nieco mniej, może być spokojnie tylko trzy czwarte kubka, bo naprawdę wyjdzie, e, e, nie, nie będzie brakować słodkości, ok? Jeżeli się tego obawiacie. E, tak. Cukier zaraz zamieszamy, doprowadzamy go do wrzenia. Ok? Wodę z cukrem doprowadzamy do wrzenia, a w międzyczasie przygotowujemy żelatynę. Tutaj mam trzy czwarte szklanki wyciśniętego soku z cytryny e, z dodatkiem wody, żeby nie było za kwaśne. Ok. Ja wiem, z cukrem to się trochę zbalansuje, ale nie chcemy zbyt mocnego smaku. Ostatnio zrobiłam właśnie e, z werbeną cytrynową. No i wyszło strasznie, stra-, smak był strasznie mocny. E, Dajemy cztery łyżki płaskie żelatyny. trzy i cztery. Ok. I mieszamy, żeby nie było grudek. E, tak, na tym etapie mieszamy, żeby nie było grudek, a potem to ładnie nasiąknie, napęcznieje e, i się samo rozpuści praktycznie. Albo przynajmniej zacznie się rozpuszczać. Odstawiamy to teraz na jakieś dziesięć minut. E, I w międzyczasie obserwujemy, co się dzieje z naszym cukrem. E, tak. Już teraz pokażę, jak to wygląda. Ok, na razie to wygląda tak. E, I teraz czekamy, aż cukier zostanie doprowadzony do wrzenia. Cukier, no właśnie, najpierw na dużym ogniu. Ok. Mieszamy.
Aż się rozpuści. I w sumie zostawiamy aż e, no, do, do wrzenia. Jak się zagotuje, to wtedy jeszcze zobaczymy, czy wszystkie kryształki się rozpuściły, czy nie. I wtedy przejdziemy do kolejnego etapu. Właśnie. Nam się zaczyna gotować pięknie. Sprawdzamy, czy nie ma kryształków. U mnie się wszystko już pięknie rozpuściło. Jeżeli Wam jeszcze nie, no to trzeba trochę zamieszać. I teraz zmniejszam nieco gaz. Zmniejszam nieco gaz. Ok, jak widzicie tutaj ten palnik. E, mimo wszystko się bardzo intensywnie gotuje. I zostawiam na jakieś siedem osiem minut, e, aż zobaczę takie, e, o właśnie, coś takiego, taką piankę, ok? Jaką widzicie teraz na jajkach, to, to jak taką piankę zobaczę, wtedy wyłączam gaz. Zaraz Wam pokażę. A w międzyczasie e, przygotowujemy teraz blaszkę, bo później naprawdę nie będzie czasu. Moja blaszka gotowa, właśnie tak przycięłam, żeby jak wleję później e, masę, żeby było w miarę płasko, ale możecie sobie przygotować jak chcecie, możecie obciąć nożyczkami, mi się po prostu nie chciało. <laughs> Nie chciało. Szłam na skróty, ale no. E, nawet jak będzie lekko pogniecione na dole, to nic nie szkodzi. Później sobie odtniecie te marshmallow e, przed podaniem. Teraz zaczynam e, lekko ubijać. Mamy jeszcze chwilę czasu, ale najpierw, o właśnie, taką lekką piankę. Ok, tak lekko, żeby było męcę. Ok. No kiedy będziemy wlewać gorącą, e, kiedy będziemy wlewać gorący cukier, no to już mamy e, lekko rozmieszaną żelatynę. Właśnie, super. E, I teraz czekamy, aż cukier się skończy przy, być we właściwej temperaturze, czyli gotować się. Nie mam termometru, więc właśnie moją indykacją se są te bańki, które niedługo zobaczycie. O właśnie, o czymś takim mówiłam. Taka ładna, wysoka pianka się robi. Jak się właśnie zrobi na całym, e, na całej powierzchni, wtedy jest gotowe. I teraz przechodzimy do drugiej części, do kolejnej części, nie drugiej, do kolejnej części. No właśnie, nadal widać piankę. I teraz wlewam po brzegu I intensywnie mieszam. Jak macie robota, to będzie lepiej, bo wtedy Wam się, no, możecie ustawić robota na automatyczne mieszanie i Wam się nie sparzy żelatyna, nie? Ja sobie muszę radzić ręcznie, <laughs> bo nie mam robota. Zaraz Wam pokażę. Jeszcze chwilkę. Właśnie wszystko się roz-, ładnie rozmieszało, żelatyna się skończyła rozpuszczać, raczej kończy się rozpuszczać. A czemu mieszam intensywnie? Właśnie, żeby e, ochłodzić i równomiernie rozprowadzić cukier i ciepło, e, i żeby nie powstały takie grudki w jednym miejscu. E, super. Wszystko wlane. Ok. Teraz tak to ładnie wygląda. Rozpuszczone i zabieramy się za ubijanie. Teraz ubijamy ładnie. Ubijamy, aż będzie gładka masa. Taka bardzo fajna, e, puszysta masa, pianka, ok? Pianka coś jak ma, jak e, ptasie mleczko, ok? Ile to trwa? Nie wiem, musicie po prostu wypróbować. Pokażę Wam, jak będzie, jak to będzie wyglądało, ok? Właśnie, teraz już jest gotowe. Widzicie, ma taką konsystencję pianki. Ok, lejącej się. I wystarczy. Teraz wlewamy do pojemników, do pojemnika i wstawiamy do lodówki. Ok, więc szpatułka wlewamy. Teraz w zależności od tego, jak wysokie e, chcecie mieć te pianki marshmallow, to do tak e, bardzo płaskiego albo wysokiego pudełka, pudełka, blaszki e, przelewacie. Teraz zobaczcie, tak to ładnie wszystko wygląda. Gładka pianka. Ok. Ok. I teraz to wygląda tak. Ładnie, prawie gładko. Ok. I teraz do lodówki. A ciąg dalszy jutro. Witajcie dzisiaj ponownie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyszły nam nasze marshmallow, nasza pianka. O, o. Upsi, przykleiło mi się do wieczka trochę. Trudno.
Piękna. Cudowna. Teraz odciągniemy od naszego pergaminu. Ha, ale się fajnie pie, fajnie, jak to się mówi, giętka, nie? Spoks. Teraz bierzemy tak, jak mówiłam wcześniej, bierzemy dwie łyżki mąki ziemniaczanej, takie kopiaste. Ok. Przygotowujemy do pudełka. Odstawiamy na bok. Ok. Teraz tak, to wszystko się strasznie klei, więc bierzemy nóż, ręczniczek kuchenny i olej. I teraz sobie poleję tym olejem nóż i nasmaruję go z dwóch stron. Ok? Właściwie deskę też sobie posypię trochę tym em, mąką ziemniaczaną, żeby mi się nie przykleiło do podkładu. Ok? Chciałam olejem, ale olej to nie był dobry pomysł. Mąka będzie lepszy. Ok, super. I zabieram się do dzieła, nie? Najpierw odkrajamy te brzegi, które nie są najpiękniejsze. To będą kawałki na próbę, nie? <laughs> Trzeba spróbować, jak wyszło, nie? Ok. Tutaj też kawałki na próbę. Tu też kawałek. Super. I zaczynamy kroić. Kroimy na e, takie paski, a później kosteczki, jakie chcecie podawać. Ja kroję tak tradycyjnie, e, żeby wyglądało to mniej więcej jak nasze e, no, ptasie mleczko. Ale możecie sobie wybrać dowolną grubość. Możecie sobie porobić właśnie jak e, pianki do, e, no, do kawy, nie? Te są takie mniejsze. To, że podsypałam mąką ziemniaczaną deskę, właśnie fajnie, bo one się e, no, nie przykleiły. Teraz znowu oj, podleję e, nóż oliwą.
Do dalszego krojenia, bo jednak to się trochę klei, nie? Wiadomo, cukier. <laughs> Spoko. I teraz kroimy na kawałeczki, jakie chcemy. Przearanżuję sobie, żebyście mogli trochę widzieć. Ok, tak. Ok. I wrzucamy do pudełeczka. E... Zamknięte, więc y, y, spokojnie miesiąc czasu można trzymać, nawet więcej. Z tego, co dziewczyny pisały, to w szczelnym zamknięciu można trzymać y, i do pół roku. Okay. No tyle jeszcze mi nie wyszło spróbować, bo wiecie, dzieci w domu, no to <laughs> nie da się wszystkiego. Nie da się tak długo trzymać, szczególnie pysznych słodkości.
Ręce umyte i teraz Wam zaprezentuję ładnie pudełeczko. Prawda jak ze sklepu? Nie? A jeszcze tak ładnie przykryjemy. I hopa! Można serwować gościom. No więc, e, czujcie się zachęceni do przygotowywania własnych rzeczy. Właśnie można kombinować, można robić ciekawe e, kombinacje smakowe, własne. Widzicie, skład jest bardzo prosty. E, jak w trakcie przygotowywania spróbowałam, e, e, no jak to się nazywa, piankę będącą w trakcie przygotowywania się, no to ja bym dała trochę mniej cukru. Jednak dałabym trzy czwarte szklanki, a nie prawie pełną szklankę. No ale to wiecie, według smaku, ok? Musicie sobie sami jakby doprecyzować, jak bardzo słodkie lubicie słodycze. Tutaj możecie zobaczyć wariację z takiego musu śliwkowego i ze startego na mus mango, przetartego przez sitko. To też jest właśnie śliwki są ugotowane i przetarte przez sitko, że mus jest taki bardzo gładki. I to też to już jest połączone z żelatyną mango. I teraz będę ubijać na piankę o smaku mango. I oto marshmallow, czyli pianka śliwkowa. A tu marshmallow, czyli pianka yy, z mango. No, nie tylko o smaku, ale z. E, gotowe do lodówki i będą pyszne na szabat.
E, I tyle. Życzę Wam miłego e, ciągu dalszego tygodnia albo weekendu. E, I do zobaczenia w kolejnych filmikach.